Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Anna Kołakowska, pracownik Biura Upamiętniania Walki i Męczeństwa Instytutu Pamięci Narodowej w Gdańsku.
Spotykamy się w Pelplinie. Dlaczego i w co zaangażował się Instytut Pamięci Narodowej? Uroczystość, która nas gromadzi dzisiaj, na to wskazuje.
Spotykamy się przy odnowionej mogile powstańca styczniowego. Jest to kolejna mogiła, którą Instytut Pamięci Narodowej poddał renowacji. A tym bardziej, że jednak na Pomorzu i w ogóle w zaborze pruskim no nie brakowało młodych ludzi, którzy ruszyli do powstania. Wielu z nich poległo, wielu z nich nie dotarło, zginęli choćby w potyczkach granicznych, ale też nie zabrakło tych, którzy powrócili z powstania, dali świadectwo. W dwudziestoleciu międzywojennym mieli uroczyste pochówki, byli otoczeni byli wielką czcią, wielkim szacunkiem. No i ten szacunek należy im się od wszystkich kolejnych pokoleń, a odnawianie grobów jest właśnie przejawem czy wyrazem tej wielkiego szacunku, ale też miłości do powstańców, do wartości, które oni przekazali nam. Legenda powstania styczniowego to przede wszystkim legenda pięknych wartości, którym oni byli wierni, odziedziczyli je od swoich przodków. Powstańcy styczniowy, styczniowi odwoływali się do powstańców listopadowych. To byli synowie i wnukowie powstańców listopadowych. Ci z kolei do powstania kościuszkowskiego, a szczególnie do Konfederacji Barskiej. Było w Polsce takie, za granicą, nie tylko w Polsce, przekonanie, że polityka w Polsce jest nierozerwalnie złączona z wiarą, z Panem Bogiem, z Kościołem. To są rzeczy nierozerwalne po prostu. Potem w czasie, tuż przed, w okresie międzypowstaniowym, między powstaniem listopadowym a styczniowym, Sybirak, więzień carski i powstanie również styczniowy, poeta Karol Baliński napisał: ta sama droga wiedzie do, ta sama droga wiedzie do Polski, co do Boga. I my dzisiaj, pamiętając o tym, o tych wartościach powstańców, o tych wszystkich wartościach tych wszystkich, którzy mieli Polskę w sercu, pamiętamy o tym, że oni mieli przede wszystkim Boga w sercu. Polacy się bardzo różnili od Niemców w tym podejściu do religii, do Pana Boga, jednocześnie do drugiego człowieka. Tu w Polsce człowiek był podmiotem, bo był dzieckiem Bożym, tam był trybem w jakiejś takiej po prostu machinie państwowej. W Rosji człowiek był niewolnikiem. Więc e, e, bardzo odróżnialiśmy się od innych narodów europejskich, a szczególnie od tych, którzy nas ciemiężyli. I dzisiaj myślę, mamy też, musimy mieć tą świadomość, że my się tak bardzo różnimy, że mamy obowiązek strzec własnych wartości, nie tylko niepodległości, nie tylko wolności, ale wartości, które budowały naszą tożsamość narodową. I stąd chcemy pamiętać o powstańcach, musimy pamiętać, jest to niezwykle ważne.
To są bohaterowie małych ojczyzn, o których chyba mimo wszystko często nie wiemy. Zauważamy to, że, że no wielu nie wie, że przy naszych kościołach potrafią być bohaterowie, którzy są bohaterami ostatecznie dzieła na skalę krajową, ogólnonarodową.
Powiedziałabym bardziej bohaterowie naszych wspólnot lokalnych, naszych wspólnot parafialnych, wspólnot szkolnych, nawet rodzinnych bardzo często, no bo mała ojczyzna to, właściwie, to, to nie jest to jakby na, nasze polskie. My mamy jedną ojczyznę, całą Polskę, a powstanie właśnie styczniowe bardzo dobitnie to pokazało. Mamy trzecie, a nawet pokolenie, które rodzi się w niewoli. Polska jest całkowicie rozbita pomiędzy trzech zaborców, w których są różne systemy polityczne, różne systemy życia, gospodarcze, różne systemy, a jednak oni się jednoczą wokół ojczyzny, a potem jednoczą się wokół walki o język, walki z germanizacją, z rusyfikacją, prawda? Więc to są nasi bohaterowie, nasi polscy bohaterowie wspaniali, o których rzeczywiście ksiądz tu ma całkowitą rację, trzeba szczególnie pamiętać na tym poziomie lokalnym. Oni nie mogą gdzieś odejść z naszej pamięci, muszą tutaj być i to jest wyzwanie szczególnie dla nas, żebyśmy pamięć o nich i o ich wartościach przekazali młodemu pokoleniu.
No właśnie, to o czym pani mówi, jakby czytała w moich myślach. Dlaczego? Bo myślę, że rodzą się nam w ten sposób, dzięki też tej uroczystości w Pelplinie, kandydaci na patronów środowisk, stowarzyszeń, ruchów, a może nawet szkół naszych, na, na, na naszym terenie w Małych Ojczyznach.
Zdecydowanie tak, ale właśnie przede wszystkim patron to jedno, ale patron jako wzór tak. To jest to najważniejsze. Dzisiaj, no nie ukrywajmy, to trzeba z goryczą powiedzieć, młodemu pokoleniu brakuje cnoty męstwa. Ci chłopcy, którzy szli do powstania, byli wychowywani jednak w, właśnie w duchu nie tylko patriotyzmu, ale gotowości do poświęceń. Ojczyzna, wolność to były te wartości niezwykle ważne. No i oczywiście wiara, wiara, która usposabia człowieka do tego, żeby być wolnym. Jako dzieci Boże jesteśmy powołani do wolności, mamy godność Bożą, jesteśmy powołani też do wolności i tamci młodzi ludzie byli od dzieciństwa uczeni, uczeni na wzorach i uczeni tego poświęcenia. Dzisiaj chyba tak nie jest. Szkoła nie chce uczyć poświęcenia, szkoła chce uczyć pacyfizmu, chce, szkoła chce uczyć tolerancji do wszystkiego, absolutnie, ale jednocześnie od, jako z pogardą traktuje tradycyjne wartości. Ten system wychowawczy nie wychowuje nam ludzi mężnych, ludzi odważnych, ludzi świadomych swojej godności, bo to też to poczucie godności jest absolutnie ważne. I myślę, że, że, że to, to jest teraz praca dla nas, takich ludzi, czy pracowników Instytutu Pamięci Narodowej, który według mnie stał się ostatnim bastionem polskości dzisiaj, jeżeli patrzymy na różne instytucje państwa, a jednocześnie właśnie dla parafii, dla nauczycieli pasjonatów, bo przecież też w tym systemie szkolnym nie brakuje wspaniałych pedagogów, patriotów, więc to jest zadanie, no i dla rodzin, dla rodziców. Jest mnóstwo, polecam rodzicom wspaniałych pamiętników, wystarczy sięgnąć do bibliotek cyfrowych. Mamy takie biblioteki cyfrowe, szczególnie Biblioteka Radomska ma mnóstwo zdigitalizowanych pamiętników z okresu Powstania Styczniowego, czy choćby zesłania. Tam Rotzin Pilecki napisał, że Auschwitz można było rzeźbić w ludzkich charakterach jak w krysztale i to samo było na Syberii. Wspaniałe świadectwa wielkości Polaków na Syberii, ale też wspaniałe właśnie pamiętniki Powstania Styczniowego. Zachęcam rodziców, żeby sięgali. Ja czytałam pamiętnik chłopaka, który miał czternaście lat, jak poszedł do powstania. No to czy może być ciekawsza książka dla młodego człowieka z gim- ze szkoły podstawowej czy średniej, jak wspomnienia jego równolatka z walk powstańczych.
Bardzo dziękuję, to piękna lekcja, bardzo nam potrzebna. Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję.
Bóg zapłać, dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję bardzo, z Panem Bogiem.
Dziękuję.
Nazywam się Bogdan Solecki.
Jest pan historykiem, pasjonatem, prawda?
Jest, jestem takim po prostu tutaj miejscowym takim historykiem, który otacza jak gdyby Pelplin historycznie, żeby to trwało jakoś, żeby nie, niektóre rzeczy po prostu nie zaginęły z przeszłości i to po prostu staram się to utrwalać, nie?
Czym ta uroczystość, to co się dokonało no, dzisiaj dla pana?
To było po prostu jak gdyby zwieńczenie tego wszystkiego, bo gdy widząc po prostu ten zniszczony pomnik tej osoby, po prostu tego powstańca, no naprawdę to było przykre, nie? Że w takim mieście tutaj nie ma tej pamięci o tej osobie. Także czyniłem po prostu starania, żeby po prostu te, to zaistniała ta, taki po prostu pomnik, który by utrwalił tą pamięć o, o tym człowieku, o tym powstańcu.
Trzeba było przygotować materiały historyczne, biografię jego?
Tak, biografię to po prostu, bo tak w ogóle to interesowałem się powstaniem styczniowym, także mam na, na dużym cmentarzu, tam jest tablica, która po prostu upamiętnia tych wszystkich powstańców z Pelplina i z Kociewia, którzy tam po prostu uczestniczyli w tym zrywie narodowym. A jeżeli chodzi o po prostu e, powstańca Pruszaka, no to e, faktycznie był problem z tym, że nie było takiego dokumentu, który by świadczył z, z okresu jego działalności jako powstańca, świadczył, że on był tym powstańcem. No ale szukając, natrafiłem na, w jednej książce taką informację, że po prostu jest dokument, który mówi, że on działał jako taki przedstawiciel <laughs> powstania, który chronił właśnie te dokumenty i po prostu miejsca, gdzie ukrywali powstańcy swoją broń. No i się okazało, że jeden właśnie taki, taka osoba wydała po prostu to miejsce ukrycia broni. No i nie wiem, czy on dostał to zlecenie na wykonanie wyroku na nim, na tej osobie, nie? W każdym razie Prusacy go o to podejrzewali i go aresztowali i po prostu było to związane z powstaniem, nie? Także to było właśnie ten dokument, który, który to poświadczał. I ten dokument znajduje się w, w, w archiwum w Poznaniu i udało mi się zdobyć kopię, którą proszę, przesłałem do, do, do Instytutu Pamięci Narodowej w Gdańsku. I to było takie poświadczenie, że jednak on był tym powstańcem i że można mu wtedy postawić ten pomnik i uhonorować go jako właśnie takiego bohatera narodowego.
Bardzo dziękuję.
Krzysztof Adamczyk, zastępca burmistrza miasta i gminy Pelplin. Dzisiejsza uroczystość jest niezwykle ważną dla Pelplina, dla mieszkańców, przede wszystkim dla tej młodzieży i dzieci ze szkoły numer dwa w Pelplinie, która będzie opiekowała się grobem powstańca styczniowego Anastazego Pruszaka. Jest to bardzo ważna i istotna lekcja historii, a przede wszystkim patriotyzmu i pokazania tego, że y, chociażby y, powstańcy czy styczniowi, y, czy z Powstania Wielkopolskiego, czy y, nawet z Warszawskiego, oni, ci bohaterzy, żyli wśród nas.